Witam Was, kochani. Słuchajcie, dzisiaj chcę Wam pokazać wymianę żarówki w samochodzie Scanii. Nasza firma teraz bierze nowiutkie Scanie. Ja właśnie teraz taką jedną z nich mam. Dopiero ma przejechane 18 tysięcy kilometrów. No, z tyłu w ciągniku, jak i w naczepie wymiana żarówki to nie jest żaden problem, bo słuchajcie, z tyłu o, odkręcamy raz, dwa, trzy i cztery śrubki. Po prostu zdejmujemy klosz i wiadomo, o widzicie, cztery śrubki i mamy dostęp do wszelkich żarówek. To samo jest z tyłu naczepy, słuchajcie, tak samo. Proszę bardzo, wystarczy odkręcić klosze, obojętnie które, i mamy dostęp do żarówek. Natomiast przód ciągnika, no to już jest inna sprawa i żeby się dostać do tej lampy, to jest to troszeczkę bardziej proces, że tak powiem, skomplikowany. I jak się teraz do tego zabrać, tak? Powiedzmy, że chcemy sobie wymienić żarówkę od światła mijania. Ja, słuchajcie, zawsze sobie włożę taką swoją prywatną skrzyneczkę, gdzie mam podstawowe narzędzia i teraz Wam krok po kroku wytłumaczę, jak to należy zrobić. Przede wszystkim otwieramy maskę Scanii, czyli przy drzwiach kierowcy tutaj mamy taki czarny, o, nie wiem, czy teraz tu go widać, słoneczko świeci, taki jest tutaj czarny wichajster, który należy pociągnąć do siebie, tak po prostu w samochodzie osobowym, i maseczka już będzie otwarta. Tak jest. W Scanii też jest to fajne, że mamy ten stopień, taki szeroki, piękny stopień, który może nam tu służyć do przesiadywania, nawet tu możemy sobie butle postawić, naczynia pomyć i tak dalej. No ale my teraz musimy się dostać do naszej lampy. Co dalej? W następnym kroku, kochani, wracamy do drzwi i tutaj tu jest wlew płynu do spryskiwaczy i tu na wysokości lampy, zobaczcie, jest taka osłonka i tą osłonkę tutaj płaskim śrubokrętem musimy sobie podważyć. Za chwilę zobaczymy, co dalej będzie. Czyli zobaczcie, płaski śrubokręt najzwyklejszy i tutaj trzeba to podważyć.
Tak. I teraz zobaczcie, kochani, tu jest jedna taka śruba. Taki musi być krzyżakowy, znaczy gwiazdkowy klucz. Musimy do niej mieć jedna i tutaj druga. I te dwie śruby musimy teraz odkręcić i nam się ładnie lampa wysunie i zaraz to zobaczycie. Odkręcę i będziemy szukać dalej, co robić krok po kroku. No i zobaczcie, kochani, takim kluczem gwiazdkowym, tak jak mówiłem, rozmiar jest T40, tu jest o napisane T40. Odkręciłem te dwie śruby, otworzyłem jeszcze sobie ten tutaj taki policzek, który się znajduje przy Scanii i ten klosz sobie na spokojnie wyciągamy. Słuchajcie. I teraz o, jakie on tu skrywa tajemnice. Widzicie? Tutaj mamy w zależności, jaką żarówkę chcemy wymienić. Raz, dwa, trzy takie pokrętła, trzy dostępy do żaróweczek. No i tu tylko trzeba przekręcić. O, wyciągamy. I tu się znajduje żarówka od świateł mijania. I tak samo różne są. To jest, o, przekręcamy w lewo, wyciągamy. Przypominam, żeby tylko nie dotykać palcami szkła. Wymieniamy żaróweczkę. To już żadna filozofia. Ja mam sprawną, bo to nowe auto, tylko chciałem Wam po prostu pokazać, jak się dostać tutaj do tego. O, po wymianie przekręcamy tak, żeby tutaj się dostało, kochani, za te śrubki, które tu robią za taką dźwignię. Ta blaszka musi wejść pod te śrubki, widzicie. I cała, że tak powiem, filozofia. Nie możemy zapomnieć, żeby zamknąć tu z powrotem. Tak, tak żeby nam to nie wypadło. O, się trzyma pięknie. No i co? Pozostało nam teraz to złożyć. Tu są te dwie śruby. One są fajnie, zobaczcie, na takich sprężynkach, także one nam nie wypadają. To jest fajnie pomocne. Nie musimy się obawiać, że je zgubimy. Słuchajcie. No i co nam zostało? Ten klosz na miejsce. Musi teraz nam wjechać ładnie. Wszystko trzeba ładnie, pięknie dopasować. Bierzemy sobie ten śrubokręcik, o którym Wam już mówiłem. Tak. I po prostu dokręcamy. Tą dolną możemy bez otwarcia drzwi dokręcić śrubę. O, za chwilę ją tam mocniej dociśniemy, żeby się dostać do tej górnej śruby. Zobaczcie, otwieramy drzwi.
Dokręcamy górną śrubkę i teraz z wyczuciem raz i dwa. I to cała filozofia, że tak powiem. Tak samo łatwy dostęp do wymiany żarówek jest w Mercedesach. O, Scania też, widzicie, dobrze pomyślała. W Mercedesie trzeba chyba 4 śrubki odkręcić. Tutaj wystarczą dwie. Słuchajcie. I to cała filozofia. Czyli, aha, jeszcze tą osłonkę musimy. Czyli potrzebujemy, żeby do tej osłonki się dostać, to śrubokręt płaski, przypominam. Tutaj śrubokręt taki gwiazdkowy. Dosłownie dwie śrubki odkręcamy, wyjmujemy, to nam zajmuje 2-3 minutki spokojnej pracy. I właśnie a propos tej spokojnej pracy, to tego Wam życzę. Szerokości, bezpieczeństwa na drogach. Trzymajcie się cieplutko. Pozdrawiam. Cześć.